Spotykamy się dzisiaj w Lublinie z okazji jubileuszu 700 lat miasta. Trzeba pamiętać, że Lublin to jest bardzo ważne miasto z punktu widzenia administracyjnego, ale również gospodarczego. Pamiętajmy, jak w poprzednich okresach, że to tutaj praktycznie Lublin to było centrum Polski i tak naprawdę te szlaki komunikacyjne przechodziły przez Lublin. Dlatego też postanowieniem Stanisława Augusta utworzono urząd pocztowy tutaj, gdzie przejeżdżały dyliżanse pocztowe na Ukrainę obecną i do Krakowa. Także dlatego od 1798 roku w Lublinie jest placówka pocztowa. Poczta Polska zawsze upamiętnia dla Polaków ważne uroczystości. Nie tylko te ogólnokrajowe, ale też te lokalne, które są dla nas bardzo cenne i szczególne. Pamiętajmy, że Lublin to jest piękne miasto, którego historię dzięki znaczkom mogą poznać nie tylko w Polsce Polacy, że 700 lat jest Lublina, ale też w całej Europie. Ale nie tylko w Europie, bo przecież znaczki idą na cały świat. Ten znaczek pójdzie na cały świat. Są filateliści na całym świecie, którzy kolekcjonują znaczki poświęcone miastom. Tak naprawdę znaczek to jest miniaturowa, taki obraz historii. Bo to dzięki temu zapamiętujemy. Jak pamiętamy na przykład jakieś ważne wydarzenia, postacie, wcześniej pamiętamy, bo były monety. I dzięki monetom uczymy się historii. Ale od momentu, kiedy powstały znaczki, to my uczymy się historii poprzez znaczki. Pamiętamy, że 700 lat, no 700 lat Lublina, tak jak w ubiegłym roku były ważne uroczystości dla nas, NATO, czy te Światowe Dni Młodzieży, Poczta Polska też w tych momentach była. Także w tych momentach ważnych dla Polaków jesteśmy. Wydajemy też znaczki wspólnie z innymi pocztami, tak jak wydaliśmy znaczek poświęcony stuleciu objawień fatimskich razem z pocztą portugalską, słowacką, Luksemburgu. Także jesteśmy w tych miejscach, które są ważne dla Polaków i uroczystości, które są ważne. Wydaliśmy w tym roku na przykład znaczek poświęcony Tadeuszowi Kościuszce. Także wydajemy takie znaczki, które są dla nas, Polaków, bardzo ważne.
Cieszę się, że mogę brać udział w kolejnej emisji znaczka pocztowego, który tym razem związany jest z historią Lublina. 700-lecie miasta jest niewątpliwie doskonałą okazją, żeby tą historię miasta, która wpisuje się w historię Polski, przypominać. Poczta Polska od dawna, a szczególnie w ostatnim okresie, zwraca uwagę na to, aby znaczki miały nie tylko ten wymiar handlowy jako zapłata za usługę, która jest w zamian za to świadczona przez państwo polskie, przez Pocztę Polską, ale również wymiar edukacyjny, historyczny, ale również wymiar też taki estetyczny, jako dzieło sztuki. Wiele z tych znaczków rzeczywiście takimi dziełami sztuki jest. Polska Poczta otrzymuje od lat nagrody. W ostatnim roku wiele tych nagród też żeśmy zdobyli.
Ja chcę tylko króciutko podziękować Poczcie Polskiej za tę piękną inicjatywę i uświetnienie tych naszych obchodów 700-lecia miasta Lublina, organizowanych w szczególności przez miasto Lublin, pana prezydenta i radnych na czele. Wpisuje się ta państwa inicjatywa bardzo dobrze w te obchody i rzeczywiście 700 lat Lublina to będzie rocznica, która będzie znana nie tylko w Polsce, ale i na świecie dzięki właśnie temu pięknemu znaczkowi. Ja chcę tylko polecić jeszcze pamięci Poczty Polskiej, która zawsze jest, jak pan prezes powiedział, jak pan minister wskazał, przy uroczystościach bardzo ważnych dla Polski, inne jeszcze wydarzenia rocznicowe naszego miasta. Katolicki Uniwersytet Lubelski obchodzić będzie już za chwilkę stulecie swojego istnienia. Też prosilibyśmy o inicjatywy. Dziękując jeszcze raz za to 700 lat Lublina i uświetnienie tego wydarzenia tym znaczkiem.
Współczesna panorama Lublina, a w tle zobaczycie tak naprawdę miasto z 1618 roku. To jest zrobione na podstawie miedziorytu, który właśnie był zrobiony w tym okresie przez znanego, wybitnego artystę Abrahama Hogenberga i on to zrobił na podstawie szkiców z natury, szkiców rysunkowych. Szanowni Państwo, będziecie mieli Państwo znaczek, który został wydany w dużej ilości, bo 200 tysięcy sztuk.
Jest zrobiony na papierze fluorescencyjnym, czyli nie można podrobić. Nasze znaczki są tak robione, tak jak pan minister powiedział, Państwowa Wytwórnia Papierów Wartościowych ma najwyższej jakości w świecie produkty. I proszę Państwa, został zrobiony metodą druku rotograwiura.
I to, co szło przez całe wieki jako pewien pochód, bycie miastem kresowym. Myśmy nie byli miastem kresowym, kiedy już po Unii Polski z Litwą, bo wiadomo jest, było to raczej centrum Polski, a nawet zachód lekki Polski. Ale misja była miasta kresowego. Misja na wschód, niesienia tego, co zachodnie, niesienia tego, co łacińskie i niesienia tego, co chrześcijańskie. Posłuchajcie Państwo wypowiedź profesora Przemysława Dąbkowskiego. Wszakże to właśnie w Lublinie doszedł do skutku wiekopomny akt Unii Korony z Litwą, Zachodu ze Wschodem. I właśnie przez ten akt został Lublin niejako pasowany na godność strażnika kultury zachodniej. Lublin został przez ten akt pasowany na godność strażnika kultury zachodniej i promieniował tą kulturą zachodnią i tu w otoczeniu, i na wschód.
Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłam? List, proszę cioci, list. Wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu, lepiej przyznaj się, kochanie. Ja ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamię. Oj, Grzesiu, kłamiesz, lepiej powiedz po dobroci. Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci. Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo. No słowo daję i pamiętam szczegółowo. List był do wujka Leona, a skrzynka była czerwona. A koperta, no taka, tego, nic takiego nadzwyczajnego. A na kopercie nazwisko i Łódź, i ta ulica z numerem. I pamiętam wszystko, że znaczek był z belwederem.